Dzień dobry, witam Państwa. Jestem opiekunem sekcji bokserskiej T S Chemik Kędzierzyn-Koźle, a w dniu dzisiejszym tłumaczem języka hiszpańskiego i mam przyjemność Państwu przedstawić e, pana Marcela Luiza, który będzie przeciwnikiem Mariusza Wacha w sobotniej gali bokserskiej, i jego trenera pana Oswalda. E, wiadomo, pan Marcel pochodzi z Brazylii, e, pan Oswald jest Argentyńczykiem, który na stałe mieszka w Pampelunie w Hiszpanii. Dlatego mam przyjemność dzisiaj przetłumaczyć Państwu kilka pytań od pana redaktora.
Czy specjalnie przyjechaliście do Polski na tę galę boksu?
Es una pregunta que solamente estáis aquí, por eso estáis va, vas a luchar. Que no, no tenías otras cosas aquí. Estás solamente para lucha con Mariusz. ¿Sí?
Sí, solamente para luta. Sí, solamente para luta.
Sí, a, sí, ahora przybyli tylko dlatego, że odbyła się ta walka. Są cztery dni w Polsce, także w sobotę jest gala boksu, a w niedzielę już wracają do siebie.
Jak jest notowany w Brazylii pośród różnych innych bokserów?
¿Cómo tienes eh, plazo en boxeadores en, en Brasil? Es un ranking que tiene segundo, un tercero, ¿comprendes?
Sí, sí, sí. Sou número, número quatro de Brasil.
¿Cuál es? Cuatro.
Número quatro de Brasil.
Vale. W Brazylii Marcelo się... Marcelo jest na miejscu czwartym, jeżeli chodzi o bokserów zawodowych. Wagi ciężkiej.
Czy, czy cały czas trenujesz z Marcelem, czy tylko sporadycznie?
Nosotros estamos lejos, pero hace años que te, trabajamos junto a Marcelo.
Ostatnie sześć lat starają się jak najczęściej ze sobą spotykać i jak najczęściej trenować, także powiedzmy te ostatnie sześć lat są parą taką trenersko-partnerską do, do boksu.
Hace, ¿cuántos años, Marcelo? Hace eh, seis años que trabajamos juntos. Sí.
Bokserzy to raczej tacy narowiści ludzie. Czy można jakoś tak utemperować tego boksera, żeby jednak trenera słuchał?
Oswaldo nie ma problemów z Marcelem ze względu na to, że jest bardzo, bardzo odpowiedzialny, trenuje według planu, ma rodzinę, ma żonę, ma pięcioletniego syna, jest bardzo inteligentny, nie sprawdza mu, nie sprawia mu, że tak powiem, żadnych problemów wychowawczych.
No, Marcelo es muy serio, es un, y tiene, es muy inteligente y es muy responsable. Eh, y trabaja, se le da el plan de trabajo y él cumple todo el plan de trabajo. ¿Comprende?
Marcel, jesteś wysoki i zadziwia mnie, że wybrałeś boks, a nie na przykład koszykówkę.
Não me gusta outros esportes. Desde niño, pequeno, sempre gostei de artes marciais.
Mm, sí.
Karatê, Kyokushin, entende?
Mm, sí.
Kickbox, desde pequeno. Quando treinava, já falei para você, minha família, outros falavam, você é louco, o único de família que gosta disto, de levar porrada, desde pequeno.
Sí. Vale.
E isso se tornou minha profissão.
Marcel w wieku trzech czterech lat zaczął trenować karate Kyokushin, później trenował przez kilka lat kickboxing, ale jak mówi, w sercu, w sercu od zawsze ma boks, jak wielu, wiele dzieci i młodzieży ogląda filmy z Rockym Balboa i to gdzieś go tak pociągnęło do tych treningów.
E hoje eu sou muito feliz, porque eu assistia películas de Rocky Balboa, entende? Quando criança. E hoje realizo todo o sonho que via em películas, tudo, como, como num filme se tornou um sonho. Conheço países, pessoas como você, como todos aqui que me tratam bem, entende?
Ogólnie powiem szczerze, że nie przepada za innymi dziedzinami sportu, ale na tą chwilę tylko boks jest najważniejszy i jest w jego sercu.
Isso para mim é uma coisa muito boa, entende?
Żona nie boi się o niego?
Não, não, ela, ela me apoia, está do meu lado desde o começo, né?
No.
Antes de ser um profissional, ela já estava comigo e ela é uma grande incentivadora minha, acredita muito em mim, minha filha também, entende?
Jak i żona, tak i cała jego familia jest bardzo z niego dumna, że trenuje ten boks i no mówię oficjalnie, że się nie boją, ale na pewno gdzieś ten wewnętrzny strach jest w domu, jak wyjeżdża na jakieś walki, zwłaszcza po, poza swój kraj.
E minha família é minha grande força, entende? Me ajuda muito, entende?
Kto wygra w sobotę?
E eu venho em qualquer pelea sempre para ganhar, porque quero sempre lutar com os melhores, está sempre subindo em ascendência, né?
Żyje chwilą i przybył tu, żeby po prostu zwyciężyć. Nie ma tego za bardzo w głowie poukładane, ale będzie walczył, żeby zwyciężał, bo bez sensu by było, gdyby trenował boks, który ma w sercu i nie pomagałoby mu to, tylko bardziej było naprzeciw tego, że, że będzie przegrywał.
Não desejo mal para ele, entende? Não sou uma pessoa mala, mas venho para ganhar. Todas as peleas tem que vir para ganhar, senão tenho que terminar com o boxeio, com luta. Isso é meu sonho. Quero me manter com saúde para lutar até meus quarenta e cinco anos ou mais, entende?
Także no, nastawia się na wygraną, a czas pokaże i w sobotę zobaczymy, jaki będzie wynik tego całego spotkania.
Amo boxeio.
W sobotę w Kędzierzynie-Koźlu wielka gala boksu.
Tak, oczywiście, wielka gala boksu, jakiej myślę, że w Kędzierzynie, Kędzierzynie i okolicach nie było bardzo dawno. Yy, Dla kibiców czekają niesamowite emocje, bo Mariusz Wach czy inni zawodnicy, Sasza Sidorenko, Adam Balski nie boksują na, na co dzień w takim mieście jak Kędzierzyn-Koźle, tak? Bo to są, to są nazwiska, to są bokserzy naprawdę, naprawdę znani na całym świecie i myślę, że warto przyjść czternastego maja do Hali Azotów, obejrzy, obejrzeć galę na żywo, bo wiadomo, że telewizja to, to nie jest to, a na żywo emocje na pewno będą inne.
A może garść informacji, bliższych informacji o tych zawodnikach.
No jak wiemy, no to Mariusz Wach to pretendent do tytułu mistrza świata, gdzie miał dwa, dwa razy okazję już walczyć o to mistrzostwo świata i, i myślę, że tutaj nazwisko Mariusza Wacha elektryzy, elektryzuje i myślę, że każdy kibic, który się interesuje boksem, nawet który się nie interesuje boksem, powinien przyjść i zobaczyć, żeby się przekonać, przekonać jak ta, ta walka i ta gala wygląda pod kątem organizacyjnym i sportowym. Myślę, że organizacyjnie to będzie wielkie show, które, które w Polsce daw-, dawno takiego show nie było. Myślę, że organizacja tutaj przyłożyliśmy się wielkich starań, żeby, żeby to wyszło jak najlepiej i dla kibica, i każdy na pewno znajdzie coś dla siebie.
Wach to będzie walka wieczoru, będzie walczył z Brazylijczykiem.
Tak, tak, walka Mariusza Wacha będzie to walką wieczoru z Brazylijczykiem Marcelo Nascimento, który, który w swojej karierze walczył z całą czołówką, z Derekiem Chisorą, z Furym, z Dupa, dlatego myślę, że tutaj rywal, rywal dla Mariusza Wacha jest wymagający i sam jak z nim rozmawiałem, rozmawiałem wczoraj, mówi, że przyjechał tutaj po, po zwycięstwo i na pewno, na pewno ostrzega Mariusza Wacha, żeby go nie lekceważył.
A więc będzie ostro.
No musi być ostro i przede wszystkim ta gala, ta gala, którą organizujemy pod względem, pod względem jakości zawodników, pod względem sportowym jest taka jedna, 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 jedna z lepszych. Oczywiście wszystkich zapraszam na, na galę, która już w sobotę w hali Azotów o godzinie, o godzinie dziewiętnastej startujemy. Będą y, boksować i zawodnicy z klubu Chemik i tak jak mówiłem wcześniej, Mariusz Wach, Sasza Sidorenko, Adam Balski. Bilety na galę są dostępne do piątku w, w kinie, w kinie Chemik, w kasach kina Chemik. Już w sobotę będą dostępne na hali od godziny szesnastej i ewentualnie jeszcze jakby ktoś przejeżdżał koło hotelu Hugo, ja cały czas tam jestem i też tam można nabywać bilety. Dziękuję bardzo.
No więc zapraszamy na niesamowite emocje.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Mariusz Wach, gwiazda wieczoru. Ile ważysz, ile mierzysz?
Nie wiem, nie, nie ważyłem się bardzo dawno, ale będzie koło stu dwudziestu kilo.
A wzrost?
dwa zero dwa.
Czy to pomaga bokserowi, czy też przeszkadza?
Nie ma reguły. Wiadomo, że ci mniejsi zawodnicy e, są tak trenowani przez trenerów, żeby w jakimś sposób znaleźć na tych większych, tak? Więc, więc e, te szanse w ringu się, się wyrównują. E, Ale tak prywatnie na pewno troszkę ta waga, wzrost pomaga, ten zasięg ramion dłuższy, mniej trzeba po prostu biegać po tym ringu.
No dobrze, ale wtedy chyba jesteś mniej ruchliwy. Jak trafisz na takiego zawodnika, który jest niższy, to on będzie może szybszy od ciebie.
Tak, dokładnie, dokładnie. Ja nienawidzę walczyć z mniejszymi, z lżejszymi, wolę z dużym koniem wal-, walczyć, który stoi naprzeciwko mnie. Wiem, że ma mocne uderzenie, ale mi nigdzie nie ucieknie tak samo, tak? A z takim mniejszym, który szybko ucieka na nogach, to o wiele gorzej mi się boksuje.
Trenera masz niższe, niższego o siebie, o wiele.
No, to tylko trener, to on tam na, na tarczach to...
Tylko trener, no ładnie.
<laughs> Trener, no. On to na tarczach te wyciąga mi te ręce jak najdłużej, jak najwyżej.
A jak cię obijał tak dzisiaj tymi jakimiś pałeczkami, to co, wkurzało cię to czy nie?
Wkurza, na pewno. Nieraz, e, nieraz tam się po prostu gdzieś tam nie, nie, nie usłyszysz tą komendę, nie, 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 nie porozumie się dobrze z trenerem i gdzieś tam przygrzmoć, wiadomo, że to jest z pianki zrobione, ale jak gdzieś tak centralnie w ucho, to to przez parę minut brzęczy w uchu.
Kiedy wychodzisz na ring, to jesteś spokojny, skupiony, czy też wkurzony na maksa?
A za bardzo spokojny, tak, dlatego nieraz takie mi zarzucają, że, że, że za spokojny jestem. Taką mam naturę, wiadomo, że kiedy, kiedy, kiedy przyjdzie mi się wkurzyć, to, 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 to potrafię się wkurzyć, tak, ale jeszcze z tych zawodników, z którymi boksowałem, żaden mnie tak nie, nie wyprowadził z równowagi, że żebym chciał mu coś naprawdę zrobić krzywdę.
To aż dziwne, że bokser może coś zrobić na spokojnie. Ja myślałem, że się wychodzi i trzeba dowalić po prostu.
Nie, na pewno trenuję się ostro, e, chcę się wygrać z taką, z taką świadomością wchodzę do tego ringu, tak, ale e, po przebiegu walki w każdej sekundzie wiem, w którym miejscu jestem, tak, wiem jak, jak, jak przegrywam, wiem jak mniej ciosów zadam, ja to czuję, ja to wiem i jak czuję się gorszym zawodnikiem, to wtedy właśnie próbuję podkręcać to tempo.
Ile masz lat i kiedy zacząłeś swój romans, a właściwie miłość z boksem?
trzydzieści siedem lat, e, bardzo późno, tak naprawdę w wieku dwudziestu lat gdzieś e, pojawiłem się na sali bokserskiej.
Jakie osiągnięcia dotychczas?
W amatorach dwukrotny mistrz Polski w superciężkiej, w seniorach, rezerwowym na Olimpiadę na Ateny w dwa tysiące czwartym, e, na Mistrzostwach Europy e, dwie walki wygrane, trzecia o medal przegrana i parę walk na zawodowstwie.
Zawodowstwo. No właśnie, czym się różni od boksu amatorskiego? Też nie siłą uderzenia.
Nie, największa różnica dystans, dystans rund.
Tutaj się trzy, trzy po trzy, a w zawodowstwie cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście rund. Więc, więc najbardziej się, się tym różni.
No i kondycja musi wtedy być niesamowita.
Tak, to, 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 tak, to idzie, to idzie w parze. No jak, jak się zwiększają te rundy, to i treningi są bardziej intensywne, bardziej wyczerpujące.
Mi się wydaje, że każdy porządny bokser powinien mieć jakieś tatuaże. Masz?
No mam.
No to jesteś porządny bokser.
No, ten nóż co mam na przykład.
No pokaż, zobaczymy do kamery. O, jaki piękny. Super, a resztę to zobaczymy podczas gali. Trzymam kciuki, pewnie chcesz wygrać. No po to się wchodzi na ring.
Na pewno. Po to się trenuje i po to się wchodzi na ring, żeby, żeby mieć jakieś fajniejsze walki. I też się trenuje i, i walczy w takich galach dla kibiców.
Najmłodszy bokser w klubie sportowym Chemik, przedstaw się.
Nazywam się Jakub Gąsior.
A obok trener.
Łukasz Gotowski.
Czujesz się bezpiecznie, jak trener jest obok ciebie?
Mm, tak.
Zająłeś się boksem. Dlaczego?
No bo na początku ćwiczyłem karate, ale potem trenera nie było i dalej chciałem trenować sztuki walki.
No ale tak wygląda, no, że na boksera szczupły, jak sobie będziesz radził na tym ringu?
Nie wiem, ale myślę, że dobrze.
Na razie jeszcze nie walczyłeś.
Tak.
To na tej gali będzie twój pierwszy występ i to w jakim towarzystwie.
Mm, nie wiem.
Dzisiaj widziałem cię, jak robiłeś sobie zdjęcia z Mariuszem Wachem. Bardzo groźnie wyglądałeś. Tak groźnie będziesz na ringu wyglądał?
Tak.
Dużo jest takich zawodników jak ty, takich młodych?
Nie wiem, ale chyba tak.
Nie wiesz, to nie chodzisz na treningi?
Chodzę.
No to opowiedz, co robisz na treningach.
No, trenuję i ten, staram się jak najwięcej y, z siebie dawać.
Dobra, trenujesz, ale jak trenujesz? Co, uderzenia, nie wiem, z workiem, z gruszką?
Z workiem.
Nie przewraca cię ten worek?
No nie.
Jak sobie radzą tacy młodzi ludzie w klubie?
To zależy od, zależy od osoby. No. Kuba akurat jest tutaj, yy, może zacznę od, dlaczego, od tego, dlaczego walczy na tej gali, gdyż stwierdziłem, że to jest chłopak, który na pewno mu się to należy, żeby ten wyjątkowy dzień wykorzystać. Tak jak Państwo słyszeliście, to jest debiutowa jego walka. Frekwencja jego na treningach jest w stu procentach, mimo pierwszeństwa szkoły, wszelakich innych zajęć, zainteresowań, nawet komputerów. Zawsze znajdzie czas na trening, ma chęć na ten trening. Chwała też tutaj rodzicom, którzy go przywożą, którzy dbają o to, żeby mógł na ten trening przyjść. Uważam, że mu się należy. No Kuba sobie bardzo dobrze radzi, jest ogólnie bardzo dobrze wygimnastykowany i tak jak powiedział, on przychodzi na trening i widać po tym chłopaku, że on robi wszystko, żeby wykorzystać ten czas na treningu, dlatego to przynosi też takie jego efekty. Co prawda nie walczył już, ale uważam, że na te pierwsze kroczki, yy, chciałbym też podkreślić, że to nie jest walka punktowana, to jest tak zwana walka pokazowa, a więc całkowicie bezpieczna. Zresztą ogólnie boks jak amatorski, olimpijski jest dość bezpiecznym sportem.
Czy masz jakiś plan na tę walkę?
Jeszcze nie mam.
A jaki ewentualnie będzie? Masz coś w głowie?
No jeszcze nie.
Pójdziesz ostro do przodu, czy będziesz czekał, aż przeciwnik cię uderzy?
Ostro do przodu pójdę.
Chciałbym podziękować e, wszystkim tutaj przybyłym na, tą, e, na pokaz medialny e, zawodników, którzy będą uczestniczyli jutro w tym wydarzeniu. I oczywiście chciałbym zaprosić wszystkich na, na sobotni pojedynek, tak, bo to na pewno e, wszystkie walki będą e, bardzo emocjonujące, a największe emocje waga, waga ciężka, waga, waga finałowa. Tak. Zapraszam serdecznie.